Przekaz od Ducha Świętego, dwudziestego dziewiątego wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mówi Duch Święty. Jesteś znów chory, dziecko, przeziębiony. Tak, jak myślisz, stało się to na skutek kuracji zdrowotnej przeprowadzonej ze względu na twą stałą chorobę. Ubocznym efektem jest tutaj przeziębienie. Nie będziemy mówili, jak to się dzieje. Tak się stało, a ty wiesz dlaczego. Diabłu też zależy teraz, byś był przeziębiony. A to z dwóch powodów. Czasu jest mało, a jest ci zabierany. To dopust, moje dziecko. Przyjmij go spokojnie. Bądź ostrożny. Dobrze oceniasz sytuację w związku z tym człowiekiem. Ponadto, jak było mówione, zostanie ukarany przez ciebie, gdy będziesz przemieniony. Nie na darmo były słowa Boga Ojca w jego sprawie. Przeszło rok temu. Sprawa twojego dbania o zdrowie, żebyś stosował dwie rzeczy, które ci zalecałem, jest nadal aktualna. Korzystaj zwłaszcza z jednej z nich, bo niedługo nie będzie to możliwe. Jak będziesz zdrowy, rób to codziennie, poza wyjazdami. Sprawa paralizatora jest nadal aktualna. Nie przejmuj się tym, iż na kartridżu jest numer seryjny. I gdybyś go użył, będzie wiadomo, że ty go użyłeś dla odpowiedniej służby. Trudno, masz prawo go użyć w sytuacji, w jakiej ci mówiłem. Jest to legalne, dozwolone.
Będziesz niewinny w tej sytuacji w naszych oczach. Zatem my ochronimy cię od ewentualnych konsekwencji. Gdy zaś będzie to lepsze, czy możliwe bez zagrożenia dla ciebie, użyjesz paralizatora dotykowego. Co do bólu twego jądra, składa się na to kilka czynników. Przepuklina, działanie diabła i nasienie, które się zgromadziło. Nie miałeś nieczystych myśli, a jednak nasienie się zgromadziło. Zaczyna się jesień, a październik to okres, w którym twoja energia seksualna jest największa. Wystarcza ci niewiele i musisz uważać na jakiekolwiek spojrzenia i odwracać po prostu oczy, gdy przed twoimi oczami pojawi się coś, co może cię niepokoić. My, Trójca Święta, chcemy, byś się przyjaźnił z tą rówieśnicą. To trudne, lecz możliwe. Jeśli pociągać cię będą tylko młode niewiasty w wieku twojej żony, to innego pociągu nie będzie. Nie mogą ci się podobać inne niż w wieku jej narzeczeństwa z tobą i ślubu. Musi to być jeszcze przed waszym poznaniem się i twoją przemianą. Wiek Józefa i Maryi, który będzie wam dany w chwili zaślubin. Inny wiek nie jest dla was przeznaczony na zawarcie małżeństwa. Z roczną korektą ze względu na twe pragnienia i naturalną u ciebie potrzebę, którą zaakceptował Jezus Chrystus. Znów z korektą co do roku.
Macie niewiele czasu na zadbanie o zapasy i niezależne źródło ogrzewania. Jeśli nie zaopatrzyliście się w potrzebne rzeczy, zróbcie to zatem w październiku, jeśli nie jesteście wystarczająco zaopatrzeni. Wszystko to w kontekście tego, co mówiłem do was o tej sprawie w orędziach od marca. Zatem butelkowana woda, jedzenie, lekarstwa, zioła, niezależne źródło podgrzania posiłku. Gdy ktoś nie ma piwnicy, winien poświęcić na to w mieszkaniu jedno z pomieszczeń i zakręcić lub zminimalizować ogrzewanie, albo oddzielić część tego pomieszczenia i postawić prowizoryczną ściankę działową. Jeśli zaś nie, to musicie mieć pokarmy, które nie wymagają piwnicy. Polska ma wielkie bogactwa naturalne. O tym było w orędziach otrzymywanych przez ciebie już dawniej i o tym, że bez wsparcia Bożego nie pozwolą wam ich używać na własną korzyść. Akceptujecie kolejne rządy, nie oczekując nawet od nich deklaracji, iż zadbają o polskie złoża naturalne, tak by Polska mogła być samowystarczalna i eksportować różne dobra podziemne, tak aby zapewnić Polakom wysoki poziom życia, który jest w Bożym zamyśle wobec Polski. Jednak, jeśli już, to chcielibyście go bez Boga. A to przecież Bóg dał wam te bogactwa, byście używali ich dla siebie i dzięki swej pozycji mogli mieć wpływ na to, co się dzieje w Europie.
Tak, podczas zawierzenia w Carodomie były trzy orły jako znak Trójcy Świętej. Nie było znaku w innych miejscach, a był tu, w szczerym polu, można rzec w uproszczeniu. Zło coraz bardziej dotyka Kościoła i innych miejsc. Tam zaś, jak i w Wyszkowie, nie ma różnorakiego skażenia, które było w pozostałych miejscach zawierzenia. Znak był zatem na kurhanie Wandy, a nie było go w innych, zdawałoby się ważnych dla miasta miejscach. Miała bardzo duże znaczenie też modlitwa w tym miejscu. Modlitwa od trzech lat wybranego Bożego sługi. Orły były też darem od starożytnych i wczesnośredniowiecznych Lechitów. Pokazali w ten sposób również, że są gotowi do boju, potwierdzając tym wypowiedziane przez zawierzającego słowa, iż ty, Wando, i wy, sprawiedliwi Lechici, jesteście gotowi do boju. Tak, orły, o które poprosili sprawiedliwi Lechici oraz Wanda, nie pojawiły się, gdy przechodzili tam rozmaici rodzimowiercy, tylko pojawiły się, gdy przyszli tam katolicy. Jezus Chrystus jest też z waszego rodu, rodu starożytnych Lechitów. Pochodzi z rycerza, wojownika o imieniu Iz, jak to było przekazane, i urodził się na Warmii, w Gietrzwałdzie, gdzie objawiła się moja oblubienica, Matka Boża, Miriam, czyli pokojem jestem.
Oczywiste jest, iż objawiła się właśnie w tym miejscu, bo tam stało domostwo jej przodka, rycerza, wojownika Iza, także rzemieślnika i wytwórcę klejnotów. I jest to jedyne w pełni uznane objawienie maryjne w Polsce. Chcą was wywłaszczyć z waszej ziemi, z waszej ojcowizny, ze względu na wasze bogactwa. Dlatego tak zasypują Polskę fałszywymi uciekinierami i emigracją zarobkową z Pakistanu. I nie tylko. Oto teraz ten kraj dotknęła powódź, która zalała jedną trzecią tego bardzo dużego kraju. Indie oszczędziła, to znaczy zostały dotknięte w o wiele mniejszym stopniu kataklizmami, które nasiliły się na całym świecie. Zaś w Pakistanie dziewięćdziesiąt siedem procent społeczeństwa to wyznawcy islamu. To szatańska religia. Prześladuje chrześcijan, zaś masoni, ale nie wszyscy, powyżej pewnego stopnia wtajemniczenia przechodzą na islam, o czym niektórzy z was słyszeli. Takim masonem jest Franciszek, który przeszedł również na islam, a równocześnie jest katolikiem, do tego oficjalną głową Kościoła. Oto szatański chichot. Kiedyś były tylko brutalne prześladowania. Teraz jest zło ukryte i narastające zamieszanie. Musicie przetrwać tę próbę. Aby ją przetrwać, nie możecie uciekać się tylko do Jezusa, swego Mistrza, jak to czynicie, lub dużo do Matki Bożej jeszcze.
To wszystko dobre i chwalebne. Ale teraz, abyście nie zostali zwiedzeni, nie tracąc relacji z Jezusem i Maryją, winniście starać się bardzo o mnie, Ducha Świętego, być zanurzonym we mnie, zwracając się do mnie zawsze. Pamiętajcie o mojej oblubienicy. Inaczej zostaniecie zwiedzeni. Jestem waszą rosą na czasy ostatnie. Wyciągajcie dłonie wnętrzem do góry, aby ta życiodajna rosa zwilżała je w waszych prośbach za siebie, bliskich, Polskę, Kościół. Możesz teraz niewiele, gdy idzie o zewnętrzne działanie. Ograniczono twą posługę w bardzo ważnym miejscu, ale i każdemu, kto by tam chciał się swobodnie modlić. Nie wystąpisz teraz, jak gniew Boga Ojca z autorytetem. Nie tupniesz nogą. Nie ty, ale inni powinni tutaj działać. I to ci zwłaszcza, co nie czytają orędzi. Kościół zostanie wypróbowany, a jego dzieci przesiane przez sito. Skończył się czas letnich katolików. Ci zostaną potraktowani jako chrust na spalenie. Pytasz się, synu, moje dziecko, jak to jest z prezydentem Dudą? Niebo kierowało do niego słowa przez ojca Pelanowskiego, przez ciebie, przez Marię Michalinę, jako do kogoś, kto może i winien postępować właściwie. Dostał swą szansę, lecz jabłko nie odbiegło daleko od jabłoni. Banderowskie geny po prawdziwym dziadku Michajło Dudzie i człowiek ten szkodzi teraz Polsce.
Nie ma akceptacji dla jego decyzji, jak podpisanie ustawy, że obce wojska mogą eksterminować Polaków na ich własnej ziemi, czy innych decyzji. Jego los jest przesądzony. Ciężki czyściec dla niego to będzie wielka łaska. Zaś tu na ziemi umrze haniebną śmiercią. Na tym zakończymy, moje dziecko, moje dzieci, ten przekaz. Dziękuję, najukochańszy Duchu Święty. Chwała Tobie, Chryste. Dziękuję, promienny Panie, nasza roso, nasz Duchu Ożywicielu. Amen. Otrzymał Cyprian Polak.